A nie przeszkadza ci na przykład to, że twoje stylizacje bardzo często są wyceniane, że torebka dziesięć tysięcy, buty pięć, całość trzydzieści?
Wiesz, że dziękuję ci za to pytanie, bo to jest faktycznie jakaś, są dwie dziwne rzeczy, em, takie matematyczne fiksacje portali. Jeden jest na punkcie właśnie wycen ubrań. Wiesz, mnie to krępuje trochę, bo prawda jest też taka, po pierwsze ja ciężko pracuję na swoje rzeczy, ale prawda jest też taka, że to nie są zakupy, których ja dokonuję każdego dnia. Ym, i, i, I jest to dla mnie trochę krępujące, bo też nie chcę, ym, bardzo często nawet widząc to dopiero widzę, faktycznie to tyle kosztowało, bo te buty tyle kosztowały, to tyle i mówię, kurczę, to jest takie trochę... Ale jedyne, co mnie cieszy, to to, że ja wiem, um, ile wysiłku i pracy oczywiście włożyłam w to, żeby, żeby sobie te rzeczy kupić, albo mój mąż, <laughs> żeby mi je kupić. E, ale druga fiksacja to jest kwestia wieku. Zauważ, że um, to jest tak, że tylko przy nazwiskach kobiet pojawia się ich wiek. I to jest, oczywiście można by mówić, że dlatego, że ja jestem tą osobą, która ma problem z wiekiem, ale nie, bo to dotyczy... Zaskoczyło mnie to i na przykład feministki um, czy w Stanach Zjednoczonych, czy w Europie Zachodniej bardzo często starają się z tym walczyć, bo przy nazwiskach mężczyzn nie pojawia się ten słynny nawias z wiekiem. To jest trochę takie właśnie co, ocenianie, wyliczanie kobiet, to jest znowu taka forma ich um, wywierania na nich lekkiej presji.